Piłkarze Mieszka Gniezno pod wodzą trenera Kamila Szulca zakończyli rozgrywki ligowe w sezonie 2024-2025. W ostatnim pojedynku podejmowali jedenastkę Obry Kościan. Mecz nie należał do porywających widowisk, choć padło aż 6 goli. 4 zdobyli gnieźnianie, a 2 goście.
To spotkanie <laughs> naprawdę bardzo zbliżone do poprzednich, które tu graliśmy. Dzisiaj na szczęście na naszą korzyść, czyli pierwsza połowa dobra, panowanie, teoretycznie wynik z takim bezpieczny wynik, powiedzmy 2-0, no i gdzieś tam się wkrada bramka po stałym fragmencie, w najbardziej niespodziewanym momencie, bo to też w momencie, w którym kontrolowaliśmy, no i gra się sypie. Na szczęście dzisiaj takim charakterem i powiedzmy cechami ewolucjonalnymi pokazaliśmy, że też potrafimy dowieść mecz do końca, no i w trudnych momentach strzelaliśmy na 3-1, później na 4-2, więc wszystko się dzisiaj finalnie udało. Jeżeli chodzi o sezon, to tak jak już wcześniej mówiłem, taki słodko-gorzki smak, bo teoretycznie tylko jedna porażka tutaj u siebie z wiceliderem, z Wrześnią, ale zbyt dużo tych meczów zremisowanych i to zremisowanych w takim sposób, że to my byliśmy zespołem w tych spotkaniach lepszym, taki, który więcej kreował, ale brakowało tej kropki nad i, więc na pewno jest to duży obszar do poprawy, bo to nie jest przypadek, zdarzyło się to kilkukrotnie, dzisiaj ponownie, ale dzisiaj mam nadzieję, że zrobiliśmy ten pierwszy krok, żeby w tych końcówkach dowozić mecz na naszą korzyść.
Teraz dla piłkarzy przerwa na odpoczynek, ale nie dla trenera.
Generalnie <laughs> sport próżni nie lubi. Na pewno będziemy deklarowali to, o co będziemy grali, w zależności jakich żołnierzy, jakie wojsko uda się tutaj zgromadzić, bo takowe wzmocnienia szykujemy. Natomiast to też jest jakiś tam obszar, który wymaga czasu i cierpliwości, więc rozmawiamy z zawodnikami z też trzecich lig do tego, żeby ten zespół wzmocnić, żeby niektóre pozycje, szczególnie te ofensywne, były na wyższym poziomie. I mam nadzieję, że 9 lipca przystąpimy do treningu już w takim gotowym kształcie, w gotowej kadrze, gotowej do tego, żeby walczyć o jeszcze wyższe cele.
Ostatecznie Mieszko w minionym sezonie uplasował się na 6. miejscu w tabeli ligowej.